Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wykaż, że logarytm o podstawie dwa z trzech razy logarytm o podstawie trzech z czterech i tak dalej, i tak dalej. Ma nam się to równać pięć. I mamy logarytm początkowy i końcowy. Tutaj musi nam się coś poskracać, bo jest mnożenie, bo nasz wynik nie zawiera logarytmu. I tutaj z pomocą przychodzi nam wzór. Logarytm z a z c przez logarytm a z b daje to logarytm z b z c. I tutaj ten nasz pierwszy logarytm to nasz logarytm podstawowy, który nam pokaże, jakie będziemy mieć tutaj a. No to jak to jest logarytm podstawowy, to ten pierwszy po nim będziemy zamieniać. I to jest logarytm o podstawie trzy z czterech. Czyli to jest nasze b, a to jest nasze c. A to dla każdego to będzie nasze a. Logarytm dwa, logarytm dwa. I teraz tak, mamy tutaj c, czyli cztery, b, trzy. Przy czym my jesteśmy w stanie tutaj górę wyliczyć. dwa do której potęgi to cztery, do drugiej i tutaj logarytm dwa, trzy. Teraz będziemy zamieniać ten. Logarytm cztery, pięć. To jest b, to jest c. Początek niezmienny. Logarytm z dwa, logarytm z dwa, góra pięć, dół cztery. I teraz zwróćcie uwagę, że to dół jesteśmy w stanie wyliczyć. Hop. No i teraz jeszcze ten logarytm trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. To jest nasze b, to jest nasze c. Logarytm, ten początkowy bez zmian, góra trzydzieści dwa, dół trzydzieści jeden. dwa do której potęgi to trzydzieści dwa, to jest pięć i to jest ta nasza piątka, której musieliśmy się tutaj doliczyć. Logarytm dwa, trzydzieści jeden. I teraz zapisujemy to sobie już po zmianach w mnożeniu. I zaczynamy oczywiście od tego podstawowego logarytmu, którego nie zamienialiśmy. Logarytm dwa, trzy razy dwa, Logarytm dwa z trzech razy, teraz to, logarytm dwa z pięciu i teraz mamy to razy, hop, wchodzimy w to, pięć, logarytm dwa, trzydzieści jeden równa się pięć. Zwróćcie uwagę, to się skróci z tym, to z tym, to się skróci z czymś, co tam było, a to z tym. I zostaje nam po prostu piątka. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.